Poranny przejazd autostradą A cztery zamienił się w prawdziwy Armagedon. Między węzłami Kędzierzyn-Koźle a Krapkowicami doszło do serii groźnych wypadków, w których łącznie brało udział kilkanaście pojazdów. Około godziny dziewiątej dwadzieścia pięć w gęstej mgle, która niemal całkowicie ograniczała widoczność, auta zaczęły wpadać na siebie. Początkowo mówiło się o ośmiu pojazdach, jednak najnowsze ustalenia Nowej Trybuny Opolskiej wskazują na aż trzynaście uczestniczących aut. W wyniku tego karambolu jedna osoba zginęła, a jedna została ranna. Najpoważniejsze zderzenie miało miejsce w kierunku Wrocławia na wysokości miejscowości Wysoka, tam zderzyło się sześć samochodów, dwie ciężarówki i autobus, którymi łącznie podróżowało dwadzieścia osób. Jezdnia w kierunku Wrocławia została całkowicie zablokowana na wiele godzin, a ruch w stronę Katowic odbywał się tylko pasem awaryjnym z powodu kolejnych dwóch kolizji, na szczęście bez rannych. Dramatyczny poranek nie był jednak końcem zdarzeń. Przed godziną czternastą służby otrzymały zgłoszenie o kolejnym wypadku, tym razem z udziałem cysterny i ciężarówki, zaledwie jedenaście kilometrów od miejsca porannego karambolu. Drugi pojazd doszczętnie spłonął, a jedna osoba poniosła śmierć. Policja wprowadziła szerokie objazdy w obu kierunkach.